Jest z nami Paweł Lenarcik, bramkarz Arki Gdynia. Paweł, od razu y, nasuwa się pierwsze pytanie po, po kolejnym zwycięstwie, można powiedzieć, w Gdyni. Ty tego co prawda nie zaznałeś, ale tutaj ostatnio, szczególnie w zeszłym sezonie w Gdyni się często nie wygrywało. To taka bardzo miła odmiana.
Witam wszystkich. No fajnie, że złapaliśmy tą serię przede wszystkim u siebie. Od, od naprawdę kilku, kilku meczów gramy, gramy fajną piłkę. Cały zespół się jakby wkomponował w to ustawienie nowe, które, które zapoczątkowaliśmy z Miedzią Legnica i, i, i tak naprawdę tylko gdzieś ten jeden mecz z Chrobrym Głogów, który no, no, no był przypadkiem, mam nadzieję, że przypadkiem w, przy pracy i, i no zdecydowanie, zdecydowanie też nie przypadek, że dzisiaj oddaliśmy bodajże trzynaście celnych strzałów, no to pokazuje, że, że drużyna czuje się dobrze i, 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 i u siebie, i również też na wyjeździe.
Mówisz o zmianie ustawienia. Powiedz, jak dla ciebie, dla bramkarza wygląda granie z czwórką obrońców, a jak z trójką? Z którym układem ty się czujesz lepiej i dlaczego?
I no osobiście to wolę jednak zdecydowanie czwórką grać, bo, bo, bo mam więcej opcji do gry od tyłu, tak? Nie ten jeden zawodnik, można tak powiedzieć, że jest więcej i, i, i no naprawdę przeciwnik musi bardzo wysoko wyjść na nas, żeby, żeby nas dobrze spresować. No dzisiaj, dzisiaj czy, czy w poprzednich meczach to, to, to było widać, że no okej, no jeżeli wyjdą wyżej na nas, no to, to wtedy otwiera się przestrzeń dla, dla naszych pomocników bocznych czy dla Czubiego. A trójką, no to jednak gdzieś tam trzeba, gdzieś tam trzeba mm, no troszkę, troszkę bardziej uważać z graniem od tyłu i, i, i wykorzystywać te wolne przestrzenie za, za, za linią obrony.
Jak wspomniałeś, budujecie serię w Gdyni, to już czwarte zwycięstwo w Gdyni z rzędu. Patrząc jeszcze trochę szerzej, bodaj na siedem meczów wygraliście sześć ostatnich. Można chyba śmiało powiedzieć, że atmosfera w szatni jest, mental się buduje i, i czujecie się dużo mocniejsi niż jeszcze parę tygodni temu.
No, oczywiście, że <laughs> wyniki budują atmosferę, to jest, to jest takie no, proste, ale, ale, ale skuteczne powiedzenie. <clears throat> Jakby, jakby nie patrząc, każdy z, każdy z nas gdzieś, gdzieś w, w tym od początku sezonu gdzieś, gdzieś przeanalizował tą, tą grę, którą no, na początku nie wyglądało to tak jak, <clears throat> tak jak chcieliśmy, tak jak oczekiwaliśmy. Mm, trener zawsze też powtarzał, że, że żebyśmy złapali tą serię i, i, i gdzieś, gdzieś to nas, to nas będzie pchało do, do przodu.
Też kolejna statystyka, też bardzo ciesząca, to cztery mecze na zero z tyłu, licząc mecz z Pucharem Polski. Powiedz tak prywatnie, gdzieś masz jakąś zapisaną w zeszycie statystykę, ile ty prywatnie miałeś meczów bez straconej bramki z rzędu?
Nie wiem, nie wiem, nie, nie prowadzę <laughs> takiej statystyki ogólnie. No, statystyki są dla, dla, dla dziennikarzy, dla, dla mediów. E, No myślę, że to też jest dużo, dużo daje drużyna, czy bram, no ca-, cała drużyna daje to, że, że, że bronimy, tak jak nie wiem, dzisiaj nawet Skórka w, w osiemdziesiątej minucie gdzieś ofiarną interwencją. Mm, no, no myślę, że zażegnał to tego, że straciliśmy gola, więc, więc myślę, że to nie jest tylko moja czy, czy, czy defensywy mm, zasługa, ale też, też całej drużyny.
Dziękuję bardzo i życzymy kolejnych meczów na zero z tyłu, no i z trzema punktami do przodu. Dzięki.
Również dziękuję.